Zapraszam na nowy film. Następny super champion na sprzedaż. Super lotnik, super rozpłodowiec z moich sztampary, z moich Wanroyów. Pierwszy konkurs rufek na powyżej 80 tysięcy gołębi, 1,5 godzin wyprzedzenia. Ten super champion, ten super ogier jest na sprzedaż. Numer jego jest 14 rok 685.
Mój oryginalny Wanroy miał 1,5 godziny wyprzedzenia na 80 tysięcy gołębi.
O, się prezentuje prosto z mojego rozpłodu. Super rozpłodowiec, dzieci, wnuki, prawnuki na całym świecie super przekazują. To jest coś specjalnego. Tak samo jak ten poprzedni Ferbart. To jest creme de la creme. Patrz, jakie spokojne te gołębie są. To jest powyżej 20 lat ciężkiej pracy, selekcji. Ciężkie lotowanie z każdego kierunku i doświadczenie. Także doświadczenie hodowców, które mają moje gołębie na całym świecie. U mnie lecą, w Polsce, w Ameryce, w Kuwait. Te gołębie sprawdzają się wszędzie, a teraz i w Australii. 14 rok, 685 jest na sprzedaż. Takie gołębie to lepiej sobie zakupić niż 50 nie wiadomo skąd z internetu. Byli bardzo długo u mnie w rozpłodzie. Płodne, silne, zdrowe, a na moich produktach jeszcze będziesz parę lat po nich chował młodziki. Młode sprzedasz i kasa ci się zwróci. Tak samo moje produkty. Zaczniesz podawać, to twoje gołębie jeszcze polepszą i wyniki. Wtedy będziesz miał zamówienia, kasa ci się zwróci i następny zamówisz. Moje gołębie, moje produkty to lepsze niż pieniądze na banku. To jest super inwestycja. Obejrz, jaki ogier. Coś wspaniałego. Patrz na niego. Bracie. Zobacz, jaki fajny Wanroy. Taki gołębi już nigdzie nie ma z tych Wanroyów. Tylko u nas. Wykupiłem całą hodowlę, jak zaczynałem. Od milionera. Super inżynier.
I super spasowali na gołębie ferbarty. Teraz pokażę wam jego oko. Tu macie jego oko. Super oko rozpłodowe. Białe naroście, zdrowe jak rydze. I tak jak mistrz Polski mówi, twoje gołębie mają te długie piórka pod skrzydłami. Bardzo długie piórka. Dlatego zawsze kupuję na dobre gołębie, zawsze miejsce w gołębniku. Zobacz jaki orzeł. To jest coś specjalnego. Atlantis, minerały z Morza Czerwonego, kilo lub 5 kilo, smoła, wysyłki i diesel. Super ze swoim połączeniu, super produkt. Moje magiczne mleko, coś wspaniałego. 5 kilo wiaderko mi z Polski zamówił.
Czego?
Grzegorz, ja? Zawsze w czołówce jest.